Siema, siema, jestem Puzonik do was w kolejnym odcinku z Max The Clown King Reborn z Karo i z Krystiankiem. Ciema, siema, ciema powiedziałem, ściema i psitlas przyszedł.
No cześć.
Halo!
Ale wy macie lagi w ogóle.
Eo!
Eee!
E, e.
<laughs> Jak ta, jak ta, jak ta ryba, co ja tak...
O!
Dobra, robimy zawody dźwięków ryby. Kto robi pierwszy?
Nie no, ty już wygrałeś, bo ty jesteś jak taka ryba.
Ja robię, pa patrzę.
O, fajny nick.
Tak nie robią ryby. Ty coś jadłaś.
Jaki? Marchewkę, no o to chodziło.
Marchawka, a że... Jaki outplay!
<laughs>
Karolina nie, one nie jedzą marchewki.
Karolina ma trzysta osiemdziesiąt pięć I Q, serio, hashtag Karo, hashtag Karo poproszę w komentarzach, bo to było osiemset I Q, żeby
Hashtag
A czemu
zjeść marchewkę.
smacznego.
Karolina ma takie?
Miam, miam.
Hashtag smacznego, przepraszam, hashtag smacznego, bo Karolina je marchewkę na nagraniu. Jezus Maria, klaun nas chce zabić.
Karolina, czemu jesz marchewkę na nagraniach? To bardzo nieprofesjonalne podejście.
To bardzo profesjonalne właśnie, dbanie, pro...
No bo było udawa...
Może byś bananka zjadła, co? Chcesz bananka? Proszę, dam ci bananka.
Ale to jest sama skórka, o Jezu!
Ale się wywaliłeś.
Jezus! Matko, a Jezus!
Ej, Pysi, pysi, pysi.
Tak się kończą twoje banany, obsrańcu, co?
Musisz, musisz obronić swoją kobietę.
Dobra. Dlatego stoję za tobą, bo też się boję. No nie!
O Jezu, się zesra.
O, nie trafiłem! Żartowałem.
Ty jesteś po prostu...
<laughs> Nie wiedziałem.
Chyba trafiłeś, chyba trafiłeś trochę.
Ej, Karolina, spójrz za siebie.
Aaaa! Kochanie!
<laughs>
Aaaa! Najlepszy przyjaciel!
Ja myślałem, że tylko ja zginę za karę.
Kurwa!
<laughs> Więc Karolina, mamy chwilę dla siebie.
Ej, co?
Nie idź razem.
Możemy, yy, możemy, wiesz, możemy iść na przykład yy, przejść się.
Nie, nie, nie! Nie, nie zabieraj jej na randkę żadną!
<laughs>
Do Bełchatowa pojedziecie i tak to się skończy. Za
To była gotowa.
E, a, a wiesz, że Ola wie?
A wiesz, że... Wiesz, że Ola wie, że podyrasz Karolinę? Ja też wiem.
<laughs> Ale
O, ja zaraz piszę do Koneko.
o, prywatę masagę, prywatny masaż.
Ej, koniec. Ojejku, jejku. Co to, co? Masa, co? Dobra, nie, hashtag, nie wiem, niech będzie smacznego.
Ej, w sumie Karolina może mówić cokolwiek, bo on nie wie, co tu się dzieje.
<laughs> No, na przykład, y, och,
Nie?
Hmm.
ach.
No.
<laughs> Nie.
Dobra, idę w krzaki.
Co? Nie!
<laughs>
Nie możecie mi tak robić na nagraniach w Roblox.
No i żartowałam, ale beka.
Ale, o, żartowałam.
Ja już na czacie wykorzystuję tą sytuację.
Nie będę. Czekaj, czekaj, jak chcecie?
Co?
<laughs>
Uuu, o.
Co tu się... Och, ach, u, o nie! Najlepszy przyjaciel mi to robi! Co się dzieje?
Ale to Karolina tego tak robiła, nie słyszałeś przed chwilą?
Nie wiem, ona jadła marchewkę. A to chyba też jakiś slogan!
Marchawkę, marchawkę!
Marchawkę, ja tak zawsze mówię, marchawka.
Marchawka.
Trochę jak purchawka jakaś.
No ale za to był slang, to był slang, ja wiem jak wyglądała ta marchewka, obrzydliwe, odejdź.
T-pose.
Śle, zrób tipos, proszę.
Już. <laughs>
<laughs> Jak Shrek, Shrek!
To był Shrek, słuchajcie, to był Shrek.
Co chce ta?
Haunted Mansion. Chyba. Albo farm.
Haunted Mansion.
Albo jedno. I klikam w jedno i w drugie. Zobaczymy, które będzie.
Dobra. A, zobaczymy.
O.
Mm.
Źle, nie trzymasz się skryptu, Karolina.
Haunted.
Najpierw robisz o, potem a, a potem o.
O.
No. Napisałem ci skrypt na czacie przecież.
To jest clown. Bo nie zwróciłem uwagi.
Przepraszam, dobra.
<laughs>
To jest clownem. Oprócz mnie.
Eee, ty.
Wiedziałem, kurde, dlatego to powiedziałem tak instant. Oprócz mnie, oprócz mnie, nie zdążyłem.
<laughs>
Kupię sobie bananka, bo...
Ej, pysi, pysi, zrzucam ci coś, pysi, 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 zrzucam ci coś.
Zapodaj! Gdzie? O, rzuciłeś.
Idę się chować.
Banan poleciał! Banan! Widziałem to!
Bananarama.
Chodź, Karolina, tutaj skoczysz tutaj? Czy ty jesteś? A ty poszedł sobie z Krystianem pewnie, no. O nie, Krystian za
Tu jestem.
Nie, sama jestem.
Sam spadł. <laughs>
What the fuck?
Jaki kloc.
I feel good!
Karolinka, chcesz banana?
Na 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 na.
Masz.
No, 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 no.
Zrzuciłem ci bananka. Taktycznie świeci.
No, super.
Ej, a to będzie bardzo złe, jak strzelę w Jezusa.
Jezus, błagam cię, nie rób tego, błagam! Błagam, nie rób tego. Nie zabijaj mnie, proszę.
Ale to ja miałbym to zrobić, a nie Jezus.
<laughs> Jezus się nie strzeli.
Czemu mówisz, Jezus, nie rób tego?
Oh my god.
Błagam cię, nie rób tego, błagam. Błagam.
O, mein, o, o, mein Kampf.
Ten, to będzie najgorszy odcinek z Robloxa.
O! Biegnie Jason, biegnie Jason, widzisz go, widzisz go, widzisz go, widzisz go, widzisz go, widzisz go, widzisz go.
Jason Derulo. To nie ten?
Chyba nie. O, nie zauważył nas chyba, wiesz?
Haha, beka z ciebie, Jason. Jason.
Beczunia. To jest,
Jason.
Mm.
gdzie, to jest...
O fuck!
Boję się ruszać.
O, myślisz, że tu przyjdzie?
Ja się nie boję. O, słyszał bananki, słyszał bananki, chyba, chyba chłopak wie, co się święci.
Ja się nie boję. Słuchaj, kto, słuchaj, ktoś tu umarł pod nami. <laughs> Jakie ty flipy?
O nie! Wpadłem do dziury.
<laughs> Jakie flipy robił?
<laughs> Ja lubię strasznie, jak się tak postać zaczyna kliczać, że stoi i tak, wiesz, dęba, tak o!
Padłeś tam gdzieś do... O, Karolina wróciła. Witam Karolinę.
Jestem.
A Mateusz spadł właśnie, wiesz?
No of course! Of course, jak ja gdzieś poszedłem, jak ja gdzieś poszedłem, to kolejna nagle kogoś ja,
<laughs>
Witam Karolino, akurat wróciłaś tak przypadeczkiem totalnie, nie?
hej. Przypadeczkiem, nie, to, to po prostu...
Przypadeczkiem.
Akurat tu do mnie. Chcesz bananka?
Ja nie wiem, ja nawet nie mam pojęcia,
Patrz, dam ci bananka.
Oh
którym jest
Siad.
yeah.
razem, bo z jednej strony Krystian, Krystian to mój najlepszy przyjaciel, a z drugiej kobieta.
O kurde! A!
<laughs> Co to było? Potrójny backflip i spadła na sam dół.
O nie!
Co to było? Słyszę
<laughs>
Mocno.
a, słyszę a i nagle, o co to było?
A teraz Pysi wróciła, jej nie ma.
No właśnie o tym mówię.
<laughs> Totalnie niepodejrzane.
Dobra, idę do ciebie. Czemu?
Ale to nie tu zeskoczyła.
Podskoczyłem postać.
Ona nie tu zeskoczyła.
Ja pie...
<laughs>
A teraz wróci, a ja ten.
No właśnie Karolina wraca. <laughs>
<laughs> No kurde!
Nie, to jest bardzo podejrzane, to jest bardzo podejrzane.
To jest bardzo...
Hashtag podejrzliwość, hashtag podejrzliwość poproszę. Aj, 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 aj.
O, Karo... Witam Karolino, witam serdecznie. O, goni cię, goni cię, goni cię twój...
Jezu, się prze... O, się... <laughs> Osrałem się.
Oh my!
Osrałem się, bo typo miał latarkę i myślałem, że to...
Nie trafiłem go, Karolina.
<laughs> Niestety.
Myślałam, że się pośliźnie na bananach, no to ni- niestety
A, są smutne rzeczy.
Ale się nie poślizgnął.
się nie poś...
Może
Ej.
No.
Pysi teraz wróci.
No właśnie wracam.
Zobaczmy. O, Pysi wraca teraz.
Poślizgnął się na mnie.
Halo, Maciek.
Nie mów, że Karolina poszła!
No świetnie. No ja dedłam.
No, Karolina umarła.
A, dedłaś.
<laughs> Tak.
De Karolina Dedolina.
No świetno.
O!
Dedos Lina.
O! Krystian! <laughs>
<laughs> Znowu spadł. A, tu jest ten gościu w ogóle obok mnie.
Te banany są super, ja uwielbiam po prostu banany w Roblox.
<laughs> Gościu wszedł na górę takie, o nie ma nikogo. <laughs> Zeskoczył do ciebie, co za cymbał.
A ja akurat poszedłem.
<laughs> A ja tu byłem cały czas. O, jak mi przykro.
Ja myślę, że najlepsze banany w Roblox to jest bardzo fajna rzecz.
O Jezus.
Uuu.
Kurde, ale się jest prankster, Karolina.
Ale prankster.
Jaki prankster?
O!
No kurde, mnie nie ma, to jesteś serią Krystianka, a jak ja przychodzę, nagle znikasz.
Pranks.
To, to brzmi jak, kurde, typowy serial w telewizji, trudne sprawy i tak dalej.
Telenowela jakaś.
Nie, to ty się pojawiasz i znikasz.
Yy...
Agnieszka przyszła w tajemnicy przed Sławkiem do Krystiana.
Uważaj!
Zaczęła się namiętna konwersacja. Wtem Sławomir powiedział, że wraca z pracy na kotlety.
Mówiliśmy do siebie, chcesz marchewkę?
Ej, co?
A ona mówi tak.
Jezus Maria, jak się usrałem!
Ale mówię, uważaj!
A ja nie wiedziałem, no uważaj, to jest...
Eh.
Co za gnojek mnie tu goni?
Słuchaj, nie powiem mi, uważaj Mateusz.
Halo. Jak mnie zauwa...
Uważaj coś tam.
To chyba Kronim był, czy kto to był?
Uważaj, uważaj. I ja nie wiem, do kogo to mówisz do Krystiana. I mówisz jeszcze takim spokojnym głosem, takie uważaj.
Symulator grania z Pysim. O.
O, symulator gra z Pysiem. Jeżeli chcecie taki symulator, to go zróbcie, dziękuję. Eee...
No ja właśnie robię, patrz na mnie. Jestem u góry.
Jak jesteś u góry? Jesteś ogółem? O nie, nie rób tak!
No czasem jest na dole, a czasem jest u góry.
Nie skacz, proszę.
Symulator grania. Siu.
Proszę, nie, no czemu ty skaczesz? Mówisz symulator Rysiego i się zabiła.
Symulator spania.
<laughs>
To jest takie trochę... <laughs> Dajcie mi spokój.
Mm, prawdziwe? Co?
Nie, nie, co? Kto jest tym killerem? No czemu znowu nie pokazało?
Na pewno nie ja.
Not me, not me.
Not me, not me.
Zabiję Jezusa. Zrobię to.
Nie, ja go obronię, gdzie on jest?
Wyszedł!
Wyszedł, widzisz, on, on mówiłem, że to jest po prostu... Matko Bosko?
Matko Bosko.
<laughs> O! Co to za mudżajka?
Matko Bosko.
Siema. Idę z Krystianem, bo on jest bezpieczny, bo ma karabin.
Bo on jest bezpieczny.
<coughs> Sorry.
No rusz dupę, no zabieraj się stąd!
No czekaj, no chcę ci, chcę cię do szafki wrzucić. No a, czemu mnie porzuciłeś? Normalny ty
Gdzie to się
Bo jesteś
jesteś?
można schować tak właściwie?
tu w jakąś szafkę. O.
Naprawdę? Co?
Karolina, Karolina, gdzie jesteś? Chodź do nas.
<laughs> Chodź do nas.
Gdzie wy jesteście?
Eee, o, tutaj.
Patrz, tu, przedostatnia szafka, przedostatnia szafka
No.
Przeostatnia szafka, przeostatnia szafka.
przy ścianie. Przedostatnia. Wejdź.
Przeostatnia.
Przedostatnie? O!
Wlazłem w ostatnią, to jest typical Karolina. Przeostatnia szafka. Wchodzi w ostatnią.
Wchodź w ostatnią.
Tak, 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 to jest Karolina.
Ale teraz łeb oberwiesz, co nie?
No czemu ja? To nie ja.
Bo możesz.
Bo ty się ze mnie śmiejesz. Śmiejesz się ze mnie.
Daj mi spokój!
Ej, a jak będę stał tak, to myślicie, że to legitne?
Tak, to jest bardzo legitne. Czekaj, ja też tak stałem. E, o, witaj!
O!
Teraz jest o, szafki nocne!
Uuu! Mm.
O, w dupę.
Proszę, nie zabijaj mnie.
<laughs>
No w... Ale go grałem! osiemset tysięcy I Q! Dobra, słuchajcie, on mnie goni. Ale ty masz, masz ofiarę, no czemu mnie... Co za posraniec! Co za... Ej, to jest po prostu... To jest jakiś widz, to jest jakiś mały Piotruś, który za mną biegał.
Witam.
Miał osobę, którą mógł sobie instant
Witam.
Witam.
zabić. Mógł ją sobie instant zabić i zab zabił mnie.
Wow.
U.
O nie! Nie!
Nie!
A wy jesteście buraki. Po prostu buraki. Gdzie wy jesteście?
Karolina, biodrem mnie wypchnęłaś przez przypadek.
Ech, słuchajcie, to było bardzo dobre zagranie. Bardzo dobre zagranie. Szafka play, hashtag szafka granie, hashtag szafka granie.
Ach.
A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie. Pojdźcie na kanał technologiczny Krystianka i na kanał Karo, tam się wiele dzieje. Pa, pa!
Papa.
Pa, pa.